Dzień dobry. Witamy serdecznie wszystkich rodziców i gości na naszym wyjątkowym przedstawieniu.
Dzisiaj, dzisiejszy dzień to dla nas szczególny moment. Koń, kończy się pewien etap. Trzy lata wspólnej nauki, zabawy i przygód, które szybko minęły.
Z tej okazji przygotowaliśmy dla Was bajkę muzyczną pod tytułem Jaś i Małgosia. To nasz sposób, by podziękować Wam, kochani rodzice, za wsparcie, uśmiech, cierpliwość i obecność każdego dnia.
Mamy nadzieję, że wywołamy dziś na waszych twarzach uśmiech, może nawet wzruszenie.
Usiądźcie i wy, wygodnie, a my zabierzemy Was do za, zaczarowanego świata wyobraźni.
Zapraszamy i życzymy miłego oglądania.
Teatr to jest widownia i scena, niby nic magicznego w tym nie ma. Aż do chwili, gdy nagle na scenie dziwne zacznie się dziać przedstawienie. Bo w teatrze, w teatrze, w teatrze czarodziejskie jest to, na co patrzę. Gdy się tylko podnosi kurtyna, to od razu czar działać zaczyna. Każda bajka się staje prawdziwa, gaśnie światło i scena ożywa. Wszystko może się zdarzyć na scenie. Działa czar, póki trwa przedstawienie. Bo w teatrze, w teatrze, w teatrze czarodziejskie jest to, na co patrzę. Gdy się tylko podnosi kurtyna, to od razu czar działać zaczyna. Teatr gra, każdy ma czego szuka, a to wszystko nazywa się sztuka. Gdy dorosnę, to może tu wrócę, żeby zagrać na scenie w tej sztuce. Bo w teatrze, w teatrze, w teatrze czarodziejskie jest to, na co patrzę. Gdy się Tylko podnosi kurtyna, to od razu czar działać zaczyna.
Posłuchajcie, oto bajka. Stara bajka, samograjka. Ale dla was daję słowo, wymyśliłem ją na nowo. Jeśli nie znacie jej, to poznacie. A było tak. W małej chacie od ludzkich osiedli z dala mieszkała rodzina drwala. Z czterech osób złożona. Był więc drwal, jego żona i jak to się zwykle w bajkach kleci, było także dwoje dzieci. W waszym wieku mniej więcej. Ja piosenkę im poświęcę. Przysłuchajcie się piosence.
My mieszkamy w chatce drwala, tra-la-la-la, tra-la-la. Naszą chatkę las to kala, tra-la-la-la, tra-la-la. A nazywamy się Jaś i Małgosia, bardzo kochamy się, Jaś i Małgosia. Razem trzymamy się, mamy słuchamy się, tra-la-la-la-la.
Dzieci kochane, śpiewacie cudnie, ale minęło już południe. Ojciec czeka na obiad w lesie. Dziś Małgosia kobiałkę zaniesie.
Pójdziemy z Jasiem we dwoje, bo ja troszeczkę się boję.
Dlaczego puszczasz ją samą? Pójdę z Małgosią, mamo.
A kto mi w domu pomoże? A kto uprzątnie w oborze? A kto zamiecie w komorze? No dobrze już. Tym razem pozwalam iść wam razem. To zresztą niedaleko. W kobiałce jest chleb, jest mleko, a tu gorące pierogi. Nie zbaczajcie więc z drogi. Lećcie szybko jak dwa szczygły, by pierogi nie wystygły.
Już biegniemy, mamo droga. Pamiętamy o pierogach.
Cały wiatr nam w lesie śpiewa, tra-la-la-la, tra-la-la. Znamy w lesie wszystkie drzewa, tra-la-la-la, tra-la-la. A nazywamy się Jaś i Małgosia, razem trzymamy się, Jaś i Małgosia. Morem skradamy się, wilkom nie
Spójrz, Małgosiu, jakieś zwierzę.
Ojej, Jasiu, strach mnie bierze, wszak to wilk, jest pewno zły, bo okropnie szczerzy kły. Uciekajmy!
Wilk jest prędszy, on po śladach nas wywęszy.
Wilk jest panem w lesie, a gdy jeść mu chce się, idzie sobie w lasu głąb, żeby znaleźć coś na ząb, trzeba szybko jeść. I cześć! Oto widzę jadło, co mi z nieba spadło. Idzie jakiś smaczny kęs, idzie para świeżych mięs, trzeba szybko jeść. I cześć! Ruszam prosto na nie, będę miał śniadanie. Chyba to są owce dwie, do nich język aż się rwie. Trzeba szybko jeść. I cześć! Nie, to dzieci, mam więc pecha. Cóż mi z dzieci za pociecha?
Patrz, on prosto ku nam zmierza. Tak się boję tego zwierza. Uciekajmy!
Ja nie radzę, bo choć ja tu sprawuję władzę, choć mi w brzuchu burczy z głodu, ale wilki z mego rodu tym się szczycą od stuleci, że nie krzywdzą małych dzieci.
Dziękujemy ci, wilku, za to.
Jadło wyrzekam się z własną stratą. Teraz zmiatajcie mi stąd! Do widzenia! Już nie drażnijcie mi podniebienia. Idźcie prosto w polanę, a ja o suchym pysku zostanę.
Lećmy, Jasiu, tędy przez knienię.
Wilk na szczęście pierogów nie je, a tato lubi je i czeka, słyszę już jego głos z daleka.
Będą sosny, deski świetne, miłość kierować, róbcie to, co każe drwal. Ścinać na wyręby, ścinać graby, ścinać dęby, miłość kierować, róbcie to, co każe drwal.
Gdy spyłuję dom wilkowy, dom się nada do budowy.
Miłość kierować, róbcie to, co każe drwal.
Gdy zawiozę grab do szkoły, z niego będą piękne stoły.
Miłość kierować, róbcie to, co każe drwal.
Przynieśliśmy tato kobiałkę, lecz pierogi wystygły już całkiem.
Pierogi są smaczne z grzybami, a te grzyby zbieraliśmy sami.
Co pierogi, a to ci dopiero. Zamachnąłem się właśnie sikierą. Zostawcie kobiałkę, zjem potem. Zmykajcie dzieci z powrotem, bo tu wokół drzazgi lecą, a ja popracuję nieco. Nie mam czasu do stracenia.
Żegnaj, tato.
Do widzenia.
Wracajcie tą dróżką na wprost.
Słyszysz, Jasiu? Śpiewa drozd.
Małgosiu, nie drozd, lecz pliszka.
Spójrz, jaka dziwna szyszka.
Na szyszkę trochę za gładka. Spójrz, to przecież czekoladka.
Tu jest irys, tu cukierek.
To się poukładał w szereg, jak w sklepie, taki równiutki.
Tu znowu leżą ciągutki.
Wyborne.
I słodkie szalenie.
Trzeba napełnić kieszenie.
Najeść się też nie zawadzi. A dokąd ta droga prowadzi? Bo tam na odmiarę leżą krówki rozsypane.
A tu znowu inne słodycze, jak dużo, wprost, ich nie zliczę. Marmoladki, czekoladki rosną wprost jak leśne kwiatki.
To ci dopiero przygoda. Nie zjemy wszystkich, a to szkoda.
Stój, popatrz, domek z piernika. Czy to sen? Nie, domek nie znika. Gdzie popatrzeć, wszędzie piernik. Budował go chyba cukiernik.
Zaraz kawałek ułamię. Mmm, pyszny, trzeba zanieść mamie.
Spójrz, Małgosiu, na te ściany, to pierniki lukrowane.
A z tej strony nadziewane. Mmm, skosztuj, czy czujesz smak róży?
Łamię kawał duży, kiedy mama go dostanie, będzie miała używanie.
Dość długo dzieci drwala zbierały łakocie, ani myśleli o powrocie, a domkiem z pierników tak były zajęte, że dały się wziąć na przynętę.
To czarownica zła i gniewna w drodze rozsypała słodycze na drodze i w ten sposób zwabiła Jasia i Małgosię. Czarownicę poznacie po głosie!
Hola, cóż to za przybłędy mają śmiałość chodzić tędy? Kto mi domek z pierników objada? O, to zuchwalstwo nie lada.
Jasiu, słyszysz? Ładne rzeczy, ktoś nam okropnie złorzeczy.
Jestem groźna czarownica, ha, ha. Zna mnie cała okolica, ha, ha. Kiedy dnieje, kogut pieje, ja się śmieję. U, ha, ha. Mam ja wilka na posługi, ha, ha. Czy to słoty, czy szarugi, ha, ha. Wicher wieje, z nieba leje, ja się śmieję. U, ha, ha.
Piernikami dzieci nęcę, ha, ha. Kto tu wszedł, nie wyjdzie więcej, ha, ha. Piec się grzeje, żarem zieje, ja się śmieję, u, ha, ha.
Słyszysz, co ona śpiewa? Jasiu, Jasiu, będzie krewa.
Dawno miałam na was chrapkę, wpadliście w moją pułapkę. Droga do mnie wydawała się słodka, a czy wiecie, co teraz was spotka?
Myśleliśmy, że pierniki są dla nas.
Dobry z ciebie ananas.
Niepotrzebnie pani się złości. Myśmy przyszli do pani w gości, a przecież ludzie w Polsce słyną z gościnności.
Niech nas pani wypuści.
Wypuścić was? A już ci! Zaraz szpony was pochwycę i poznacie czarownicę.
Pani tylko tak straszy.
Nauczyciel w szkole naszej uczy nas od dawna przecie, że czarownic nie ma na świecie.
Co? Tego uczą was w szkole? Ja kpić siebie nie pozwolę. To zuchwalstwo, daję słowo. Kim więc jestem? Owcą? Krową? A może po prostu sobą? W mojej szkole jest inaczej. Kto nie wierzy, ten zobaczy. Będę trzymać was pod kluczem i upasę, i utłuczę, bo nie lubię chuderlaków. Mięso chude jest bez smaku, a w dodatku łykowate. Potem rzucę na łopatę i pod blachę wczesnym rankiem upiekę z majerankiem.
Proszę pani, ja nie wierzę, nawet wilk, żarłoczne zwierzę, choć był głodny, nas oszczędził.
Wilk ma w lesie dość żołędzi. To punkt pierwszy. A punkt drugi, wilk jest u mnie na posługi. Gdy sidła me zastawię, on już wie, co piszczy w trawie.
My jesteśmy dziećmi drwala, tato iść nas nie pozwala.
On sikierę ma ze stali i sikierą mocno wali.
Ma on także ostrą piłę, jeśli pani życie miłe.
Dość już, więcej ani słowa. Klatka dla was jest gotowa. Wilku, hej, mój wilku bury, do mnie wysuń swe pazury. Pokaż kły fej partii, niż skończą się te harce.
Nim zawołasz po raz drugi, jestem na twe usługi.
Ojej, wilk był grzeczny, gładki, teraz pycha nas do klatki.
Wilku, nie drap tak powoli.
Delikatniej, bo ją boli. Czy to jest obyczaj wilczy?
Niech kawaler lepiej milczy, przykro słuchać tych złorzeczeń. Ma być pieczeń, będzie pieczeń.
Ja zabieram klucz od klatki, a wam daję czekoladki, marmoladki, strucle, ciastka, piernik wielki, wór irysów i ciągutek. Jedzcie, by przyspieszyć Skutek, bo gdy wam przybędzie ciała, to ja będę ucztowała.
Pani jest bez serca.
Pani jest ludożerca.
Przykro słuchać tych złorzeczeń. Ma być pieczeń, będzie pieczeń.
Ich mowa już mi obrzydła. Chodźmy, wilku, zastawić sidła. Pójdziemy przez bór, przez knieje, zobaczymy, co tam się dzieje. A wy, dziadki, jedzcie dużo i niech wam łakocie służą. Smażę, ważę smołę w kotle, ha, ha! A jak jeżdżę, to na miotle, ha, ha! Trzeszczą knieje, źle się dzieje, ja się śmieję,
Uha, ha! Poszła sobie lasem borem, pewnie wróci przed wieczorem. Słodyczami nas upasie, no i zje po pewnym czasie.
Niby ładna, niby młoda, a taka niedobra, szkoda.
Trzeba pójść po rozum do głowy. Posłuchaj, mam plan gotowy. Zawsze noszę drut przy sobie, z drutu różne rzeczy robię. A tym razem w sposób chytry mój drut przerobię na wytrych. Pomóż mi, bo drut jest grudy. Zaraz podejdę do próby, lecz kratka jest trochę za ciasna.
Czyżby więc nadzieja prysła?
Rozsuniemy trochę kratę. Ty pchaj na tę, a ja na tę. Mocniej, mocniej, jeszcze ździebko.
Ty, Jasiu, rękę masz krzepką, a ja?
Pchaj łokciem, kolanem. Już zaraz się tam dostanę. Jestem w zamku, drutem kręcę. Mam trochę za krótkie ręce.
Ach, jak ty to robisz zgrabnie. Majster z ciebie i mądrala. Znać, że jesteś synem drwala.
Zamek zgrzytnął, do roboty. Jeszcze tylko dwa od obroty. Lecz ręka mi już trochę omdlała.
Będę ją podtrzymywała. Jasiu, jeszcze chwilka mała.
Wytrych znowu się obraca. Drut ostatni zatrzask maca. Wnet skończona będzie praca.
Z czoła pot ci spływa strugą. Trzeba wytrwać.
Już niedługo. Co to? Czy się zamek zatkał? Nie, to już otwarta klatka.
Znów jesteśmy wolni. Brawo, uciekajmy teraz, żwawo.
Uciekajmy, mrok zapada.
Ciszej, ktoś ku nam się skrada. To na pewno czarownica. Skryjmy się, bo świat z księżyca na nas rzuca swoje światło.
Teraz uciec już niełatwo.
Co to? Klatka jest otwarta? Gdzie więźniowie? Cóż do czarta? Pewno w kąt się gdzieś zaszyli. Odezwijcie się w tej chwili. Prędzej, nie ma żartów ze mną. Wnet was znajdę, choć jest ciemno. Zrewiduję całą klatkę.
Patrz, Małgosiu, mamy gratkę. Podkradnijmy się czym prędzej i zamknijmy w klatce jędzę.
Ciszej,
Skryjmy się za drzewa. Ty idź z prawa, a ja z lewa. Cichuteńko, bez szelestu. Gdzie się podział drut mój? Jest tu.
No to bierzmy się do dzieła, by nam jędza nie umknęła. Jeden ruch drucianym prętem, hops i drzwiczki już zamknięte.
W klatce ich nie ma. A co to? O smarkaczu, o niecnoto, mnie uwięzić? Tak szkaradnie? Ciężka na was kara spadnie. Wilku, hej, mój wilku bury, do mnie wysuń swe pazury, ostre kły i zęby ukaż, wilczą paszczą dzieci ukaż.
Jestem pani czarownico, ale tym się właśnie szczycą wszystkie wilki z mego rodu, że choć kiszki burczą z głodu, żaden z nich nie skrzywdzi dzieci. I tak jest już od stuleci. Żegnaj, niech co chce się dzieje, a ja precz odchodzę w knieje.
No to koniec już zabawy. Chodźcie do mnie, bez obawy. Powiem wam, jak stoją sprawy. Bardzo lubię zażartować i was chciałam wypróbować. Bajka nasza się nie liczy. Tu jest fabryka słodyczy. Za drzewami z tamtej strony widać szklane pawilony. A te wszystkie czekoladki, marmoladki, raczki, krówki spadły dzisiaj z ciężarówki. Ja pracuję w magazynie. Odpowiadam, gdy coś zginie. Towar ten to rzecz nie tania, a wy właśnie bez pytania pozrywaliście pierniki. Chciałam was ukarać, smyki, bo cudzego się nie zjada.
A więc to była maskarada?
Więc te dziwy się nie dzieją?
Czarownice nie istnieją?
O tym wiecie już ze szkoły. To był tylko żart wesoły. Na nim bajka jest oparta. Czyż nie znacie się na żartach?
No a chatka piernikowa?
To produkcja eksportowa dla nabywców z zagranicy. Zwie się chatką czarownicy. Ładujemy chatki w klatki, pakujemy je na statki i tak właśnie w świat przez Gdynię towar nasz na zachód płynie.
No a wilk? Co tu wśród sosen mówił do nas ludzkim głosem?
To nie wilk, to pies po prostu, lecz większego nieco wzrostu. Wilczur mądry, tresowany, czyż nie znacie tej odmiany?
Lecz on gadał najwyraźniej.
Chyba w waszej wyobraźni. Pies nie gada, tylko szczeka. On szczekał już z daleka.
Wilk nam się przewidział. Szkoda.
Piękna była to przygoda.
No to bardzo przepraszamy.
I wracamy już do mamy.
Tato nas na pewno zgani. Tak nam przykro, proszę pani.
Powiem wam na pożegnanie, żeście dzielni niesłychanie. Za to każdy z was dostanie po pudełku czekoladek. A dla mamy, na wypadek, gdyby bardzo się gniewała, będzie ciastek torba cała. Może Jaś by sam je dobrał. Pani dla nas taka dobra. Moja dobroć was zachwyca? Przecież jestem czarownica. Ale o tym wszak nikomu. Teraz lećcie już do domu.
Do widzenia!
Bądźcie zdrowi. Tędy, prosto ku domowi.
Tak się kończy nasza bajka, tralala, tralala. Stara bajka, samograjka, tralala, tralala. Bajka nazywa się Jaś i Małgosia. Tu już urywa się Jaś i Małgosia. Co z bajką łączy się, to dobrze kończy się, tralalalala.